Miejsce straceń. Cmentarz ofiar drugiej wojny światowej. Pochowano tu dwa tysiące pomordowanych. Jest jakiś pomnik bohaterom walka wolność ojczyzny pomordowanym w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Idziemy jeszcze tam dalej zobaczyć. Prawdopodobnie tam cmentarz. Dochodzimy do cmentarza ofiar drugiej wojny światowej,
Przysięga.
ale nie wiadomo, czy pójdzie tam wejść, bo widać, że tu jest jakaś brama, furtka, chyba pozamykane.
Nie, my wchodzili ostatnio tu.
O, otwarte. Także brama jest otwarta, jakby ktoś był zainteresowany wejść, to tu są częstochowscy żołnierze wyklęci.
No.
Chcieli nas zakopać, nie wiedzieli, że jesteśmy ziarnem.
W pięćdziesiątym szóstym roku jeszcze przez komunistów oprawców wzięli, u, może nie przyjść to.
Ja. Mm. <laughs>
No mnie, mnie... Właśnie stąd mi się na żółto zaświeciło, nie?
Mhm. A tu też są miejsca spotkań widać towarzyskich.
No, w takim miejscu.
<laughs> W takim miejscu, nie?
Na, na pasioku to leży, ale przy, przyjeżdżają tu pić.
Mm. Widać, tam jest pomnik, tu jest pomnik. Idziemy przeczytać, co tam pisze.
W osiemnastu zbiorowych mogiłach kryje się ogrom zbrodni dokonanej w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym przez ludobójców hitlerowskich. Na tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem patriotach polskich byli to więźniowie Częstochowy, Radomska i okolicznych miejscowości. Społeczeństwo ziemi olsztyńskiej. W miejscu tym spoczywają również prochy kilkuset jeńców radzieckich rozstrzelanych przez hitlerowców w latach czterdzieści jeden czterdzieści cztery. Idę jeszcze tam do góry zobaczyć. Kolejny pomnik. Naród nigdy nie, o nich nie zapomni. Ale nie wiem, co ten pomnik wskazuje, co można o nim myśleć. Czy tylko tak postawiony taki monument poskręcany, żeby się nie rozleciał. I tak to wygląda. Takie wielkie cmentarzysko, mogiły. A ile jeszcze w lasach może leżeć. Także to by było na tyle i siemka.